Wszystkiego najlepszego!
Sto lat, sto lat.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Kto?
Noa!
Noah! Gratuluję, kochani, masz dwa lata.
Dwa.
Dwa lata. I dzisiaj mamy Stolik Wolności. I dzisiaj będziemy opowiadać wszystkim.
Grochówka.
<laughs>
Grochówka. Kiełbasa. Kiełbasa, grochówka.
Ja lubię, jak to jest najważniejsze dla was. Noah, twoje urodziny jest na bardzo ważny dzień. trzynastego grudnia. I to jest dzień stan wojenny, ale dzisiaj jest stan wolności. Okej, kochani. Wow. Cześć wszyscy. Therapeutic Mama tutaj. I kto?
Trzy.
<laughs> Szef Irek robi nowe zioła. Jakie masz zioła?
Świetlik.
O.
I miłożąb.
Na oczy twoje.
Tak. Na oczy.
Bardzo ciekawe. E, dzisiaj jest urodziny naszej Noah. I dzisiaj myśleliśmy z Irkiem i z Maja Gideon, który jest um, założycielem razem z całą grupą e, Stolik Wolności, że zrobimy na trzynastego grudnia Stolik Wolności na urodziny mojego i naszego synu. Okej, kochani, jesteś, jesteście u nas w domu, a przedstawijcie się po pierwsze do naszych widzowie, żeby widzieli, kim jesteście.
Cześć kochani, ja jestem Maja. Przyjechałam z Gdyni do wspaniałej Dawinki i Ireczka na kawusie o dwudziestej trzeciej.
<laughs> Ty, ty też pijesz kawę? Wow, ci herba.
Jeszcze jest, jeszcze jest trochę kawy.
Właśnie.
Mało, mało, mało łyżeczka.
Także razem z chłopakami, z dziewczynami z Gdyni organizujemy Stolik Wolności, oddolną, niepolityczną inicjatywę, która przede wszystkim ma na celu uświadomienie ludzi e, odnośnie tego, co się dzieje w kraju, odnośnie e, szczepionek i całej tak zwanej plandemii.
Super. Świetnie.
Także działamy w tym kierunku, żeby jak najwięcej ludzi miało świadomość i, i zaczęło myśleć, działać samodzielnie.
Jestem z tobą. Jak tam, Piotruś?
No, cześć, mam na imię Piotr. Przyjechałem z Gdyni i organizujemy razem Stolik Wolności.
Dzięki, że jesteś.
Jak chłopaki?
Cześć, jestem Adrian. Ja bym dorzucił jeszcze, że mm, zależy nam na tym, żeby ludzi z domu wyciągnąć przede wszystkim, żeby nie siedzieli tylko na Facebooku i udostępniali materiały, które nic nie wnoszą. To jest odgrzewanie kotleta tylko, a my chcemy, żeby ludzie wyszli, pokazali, że się nie boją. No i tu bym jakby na tym się skupiał przede wszystkim.
Tak. Poczekaj, kciuk, kciuk do góry. Zgadzam się dokładnie.
Tak, koniec siedzenia w domu po prostu.
Tak jest.
Witam, mam na imię Kamil. Przyjechałem z Gdyni razem z ekipą. No i w sumie działamy wspólnie dla dobra, dla przyszłości Polski. Jestem słaby w przemówieniach, więc <laughs> może zostawmy tak, jak jest.
No, ale to jest doskonale, dokładnie tak.
Tak, no taki jest cel.
Tak jest. Jak tam wiesz?
Witajcie, ja jestem Wiesława, też przyjechałam z Gdyni, jesteśmy tu całą ekipą. Co my robimy? My śledzimy na bieżąco informacje i je, i je weryfikujemy. I zachęcam wszystkich, żeby też weryfikowali te przekazywane informacje, doszukiwali się źródeł, bo każda kula ma jakieś jądro i tam dopiero tkwi sedno sprawy.
Więc dzisiaj idziemy teraz z Irkiem morsować, bo to jest istotne. Idziemy na ulicę, będziemy jeść piękne jedzenie ze znajomymi, e, świętować urodziny Noa z pysznym ciastem i działać. Nie, ty idziesz z nami morsować? Na pewno? Ty jesteś gotowa?
A zdrowy rozsądek nic nie kosztuje.
Pomóż zatrzymać koronawirusa. W kampanii jest autopromocja.
Nie przymusu, nie przymusu, tylko odpowiedzialności.
Jaki to było reklamę?
To nie kwestia przymusu, tylko odpowiedzialności. Noszenie maski ochronisz zdrowie sobie samemu. Bzdura numer jeden, bo sobie nic nie ochronisz, tylko sobie zaszkodzisz.
Codziennie.
Innym, nie wiem jak, ale powiedzmy, że innym może dobrze się zrobi.
Po jedenastej. Tylko i opowiedzialność.
I coś jeszcze tam było, jakaś jeszcze jedna bzdura, ale nie, nie pamiętam.
I zadbasz o... I to jest ten, że i to jest... To, to nie... Tak.
Odpowiedzialność, że to nie przymus, tylko odpowiedzialność.
I od razu daje jakby um, poczucie winy albo poczucie...
Poczucie, poczucie braku odpowiedzialności, czyli winy.
Tak, jak nie nosisz, tak.
Dają sowieckie czołgi.
I to są bardzo ważne rzeczy.
Ale też oceny, poczucie to ci daje, pod, o ja mam maskę, a ty nie masz?
Tak, ja jestem lepszy niż, niż ty.
Nie dbasz, to nie, to nieładnie, to nie dbasz, narażasz moje zdrowie.
Autopromocja.
No.
Minęła dwunasta trzydzieści.
Jednak to jest ważne patrzeć przez te manipulacje, kochani.
Takiego pisarstwa i od razu powiem, bardzo
No jedzie.
Mhm.
nacechowanego kobiecą wrażliwością.
A ci to tutaj?
W tomie zebranym przez Magdę Heydel
Widzę, że jest wojskowa kuchnia, no to
No, to może być to.
otrzymujemy ponad ważnych i świetnych puent.
Super. Jesteśmy, kochani. Therapeutic Mama już jest tutaj na miejscu z rodziną i będziemy imprezować.
Ta pisarstwo rozwija się w stronę literatury psychologizującej,
dla ciebie autko.
Jest birthday boy. Już jesteśmy wszyscy. Jak tam gwiazda? O!
Mówisz coś, powiesz coś mądrego ludziom?
A co ja mam powiedzieć?
No co, że jesteś tutaj, że ich wspierasz, że wszystko będzie super, że pracujemy nad tym, że było World Freedom Alliance.
Dobrze. Dobrze.
No.
Dobrze.
Udało. Chyba już trochę filmików krąży po internecie, zainteresowanie jest, ale celem jest to, żeby nas wszystkich razem złączyć.
Tutaj całe epopeje, szczepionki, które nam sprowadzają, okazują się szczepionk- być szczepionkami wektorowymi, szczepionkami genetycznymi. Są to szczepionki z założenia już wiadomo bardzo niebezpieczne, będą ingerować w nasz system D N A, chociaż ja już słyszałam w T V N-ie czy w jakiejś tam innej mediach, że podważają to, że to nieprawda. Nie ma możliwości, żeby to nie było nieprawdą. Będą uszkadzały nasze D N A, co będzie prowadziło, proszę Państwa, do nowotworów, do chorób autoimmunologicznych, do, do bardzo poważnych schorzeń, z których nie będziemy mogli być leczeni, dlatego że każdy z nas jest inny i każdy organizm będzie wytwarzał zupełnie inną chorobę autoimmunologiczną. Zachęcam do ostrożności, zachęcam do dystansowania się do tych zaleceń i obowiązkowego szczepienia.
Merytorycznie e, zredagowane. Jeśli myślicie, że jest ktoś, kto się waha, kto jest jedną nogą może tu, a, a drugą tam, taka ulotka go może przekonać, bo ma fakty poparte przez, przez naukowców, poparte przez lekarzy. Weźcie sobie, jest wiele z Neosu i też Maja, chyba wy macie też jakieś ulotki, tak? Stolik Wolności i Neos. To jest ta wojna, to jest ta wojna propagandowo-informacyjna, którą w tej chwili toczymy z, mas-, z masowymi mediami, czyli z T V N-em. I nawet jadąc tu widzieliśmy, że wykorzystują billboardy olbrzymie, żeby wam, żeby wam wkręcić śrubki do mózgu, że, że tak naprawdę to zadbacie o innych, jak tą maseczkę nosicie, co jest kompletnym nieporozumieniem, uważam, w najlepszym wypadku. Także dzielnie się trzymajcie, macie wsparcie e, prawne, rozumiem, Maja i jak, jak masz na imię?
Paweł.
Paweł. Jeśli potrzebujecie, weźcie może kontakt mailowy. E, myślę, że policja też będzie po naszej stronie. Tego, to, czego chyba najbardziej się policy, Polacy boją, że przyjedzie policja i skuje, spałuje i wystawi mandaty, tak? Więc ja myślę, że oni też mają e, trochę umysłu, e, trochę rozumu, a może dużo. I, I to będzie tylko kwestia czasu, kiedy przejdą na naszą stronę. Także ja nic nie mam do dodania. Moja żona robi e, piękną robotę.
Proszę panią, ale proszę powiedzieć, to jest najważniejsza osoba, solenizant. Dzisiaj się, dzisiaj ma urodziny.
Śpiewamy sto lat dzisiaj mamy jubilata, to jest nasz cudowny jubilat.
sto lat dla tego dwulatka. On ma dzisiaj urodziny.
sto lat.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. To nam!
Noa!
Okej, kochani, widzę, że e, powoli wy już wyjeżdżacie, tak, do Gdyni.
A mamy jeszcze trochę przystanków przed sobą.
No, widzę,
Jeszcze
I prawie siedemset kilometrów.
wiem.
tak, zahaczymy Oborniki Śląskie jeszcze i no.
Pada Winka, my się już żegnamy. Bierz tą, ten smalec.
Mm, jedziemy, nie chcę, nie chcę.
Chcesz mnie zaprosić?
Dziękuję, że byliście u nas i dziękuję, że przyjechaliście e, na urodziny mojego syna i...
Tak. Musimy się jeszcze spotkać na pewno.
Okej, pa kochani, pa!
Cześć wam! Cześć!
Aaaa! Kochana, tak ci dziękuję za to. Naprawdę, to co robicie, to nie jest łatwe. Ja teraz, ja jestem przerażona, jaki to jest trudny jednak, ale uczę się od was. <laughs>
Słuchaj, wiesz, wszystko jest tutaj, nie? Sama to mówisz i w sercu, tak, że w ogóle jeżeli mamy dookoła siebie ludzi, którzy nas wspierają i są odważni i po prostu wiedzą, co jest ważne w życiu, to nic nie jest trudne.
No, tak, tak,
Po prostu mamy pewne zadanie do wykonania i tyle.
tak, tak.
No.
O, już, już krzyczy, już krzyczy. Pa, kochana.
Dawaj graty.
Już, już siebie złapałam. Dzisiaj będzie film o e, World Freedom Alliance na mój kanał, więc możesz oglądać siebie. Świetnie, no, świetnie e, opowiadałeś.
Tak, dziękuję.
I powiedz mi, e, ty miałeś twoje mikrofon dzisiaj i miałeś twoje kamerę. Zrobiłeś live na Facebooku?
Tak, na Altershot. Mamy takie, uruchomiłem takie medium, o którym wczoraj nie mówiłem, bo nie chciałem za dużo mówić o sobie.
No.
Od kilku miesięcy mamy takie medium Altershot. Polecam naprawdę.
A.
Głównie facebookowy, chociaż na YouTubie też mamy kanał.
Okej.
Bardzo profesjonalne materiały. No, steruje tym głównie Darek Galczak, też jego profil polecam.
Okej.
To są materiały naprawdę o dobrej nośności naukowej. To znaczy materiały, mówiąc krótko, publikowane w prasie zagranicznej, często naukowej, które nie są oczywiście promowane u nas z oczywistych względów.
Mhm.
Jakoś nie wiem dlaczego u nas jest ta pustynia intelektualna totalnie.
Ok, aha, aha. Okej.
To, co przed chwilą zresztą mówił Udo, że nawet na kanałach niemieckich jest ta dyskusja telewizyjnych, u nas tej dyskusji praktycznie poza e, Polsatem i tylko w programach Rymanowskiego, redaktora Rymanowskiego, nie ma, nie ma absolutnie zderzenia z alternatywną wiedzą na temat tego, co się wokół pandemii dzieje.
Mhm. Mhm. Ciekawe.
Trzeba tworzyć media, twórzcie, jak macie coś do powiedzenia.
Okej. Tak jest.
Ten Altershot na Facebooku, możecie wejść na profil Altershot T V i tam publikacje Niektóre filmy też fajne, przetłumaczone, krótkie, konkretna wiedza.
Okej.
Taka, która się po prostu przydaje.
Okej, dobra, ja będę patrzeć.
Ktoś ma potrzebę poznania tego, co się dzieje wokół, to, to zapraszamy.
Okej, to dzięki bardzo, Paweł, za świetną robotę.
No. Cześć, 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 dzięki również, hej.
Cześć, pa. Dzięki, hej. Dobra, no. Okej, kochani, to my zaraz wyjeżdżamy z dziećmi e, do domu i zrobimy końcówkę imprezę, ale e, w domu, ale tutaj jest Sylwia, który jest e, organizatorem w Jedliny Zdroju, tak?
Witam. Z Wałbrzycha.
Z Wałbrzycha i bardzo Ci dziękuję, kochana, to jest naprawdę świetna inicjatywa. I jak złapałaś to, ten pomysł, żeby zrobić ten stolik wolności?
Ja, jak złapałam, my mamy organizatorę, organizatorkę Gosię, która złamała nogę i nie mogła niestety, nie może być z nami, jeszcze serdecznie ją pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Poprosiła mnie o pomoc. Dała mi numer do Mai Gideon, z nią się skontaktowała.
Tak.
Tak, tak. I to można powiedzieć, że na Mai prośbę, tak?
Zdjęcia robię. Dobrze. Aha.
Żebyśmy coś fajnego zrobili. No to wymyśliłam właśnie piękna, piękną okolicę Jedliny Zdrój.
Piękne. Okej, kochani, my zaraz jedziemy do domu. Pokażę wam ten duży plakat, ten duży billboard. Ale tutaj są też fajne rzeczy napisane. Wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się strach. To jest bardzo ważne. Pokonaj swój strach. Nie daj się manipulować. To jest istotne, kochani. Istotne. Już idę do was, kochani. Już jedziemy. Jak tam, birthday boy? Bawisz się?
Ciach. Pięknie.
Masz prezent, kochanie. Gratuluję.
A powiesz mi, co to jest?
Nie wiem. No, otwierasz, tak? Dziękuję ci, Szafirek, że mi dałeś to nagrywać. Pozwól innym żyć. I to są...
Zdjęcie?
No, zrobię zdjęcie. O, i to... O, to jest to! To jest to! Kto... Co wolisz?
Którą maskę wolisz?
To jest po prostu... To jest po prostu taki szantaż <laughs> niesamowity. To jest dokładnie ten, co chciałam złapać, ten, który, który wolisz.
A co tam było?
<clears throat> Tam była maseczka mm, e, szpitalna taka. E, taki, ten szpitalny...
Czyli strach.
Czyli strach, czy chcesz lądować w szpitalu, czy chcesz po prostu nosić maskę? O Boże. Szukam w internecie inne billboardy i są. Jest jeden billboard akurat o ten fałszywy pandemię i to jest bardzo...
Masz kolejny, warto żyć.
O, no. Dzieje się, kurczę.
Gdzie?
Kochani, nie wchodźcie w to. Nie wchodźcie w to. Poczuj to, bo to warto wyczyścić tą manipulację, którą to powoduje.
Mama. Ej, nie, bo tam pisało najlepsza rodzina zostaje w tygodniu, tygo, tydzień w domu. Co?
Tak było napisane?
Tak.
Wow.
Ale oni za to nie zapłacili, oni zapłacili na to, za to z naszych pieniędzy. To są, to są billboardy z naszych pieniędzy.
Z pieniędzy, które się <laughs> Polakom zabiera. Czy wyrażają na to zgodę, czy nie. osiemdziesiąt procent pieniędzy odjeżdża i później jest właśnie używane, żeby, żeby kreować yy, nieprawdę.
No. Chodź, kochanie. Siadaj, bo masz ciasto, kochanie. Siadasz? No. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Gratuluję, kochanie. Dmuchasz?
Dmuchaj, dmuchaj się.
Dasz radę, kochanie. I na, dmuchaj do niego. O. Super, kochanie.
Dobra jest.
Chcesz to? Czy chcesz to? Którą ciasto chcesz? Słucham? Sernik, tak? To? Okej, dobra, to już ci dam. Dobra. Noah leży w łóżku teraz i on śpiewa cały czas sto lat, sto lat. Jestem ciekawa, czy on będzie śpiewać dla nas. Okej, kochani, chodźcie do mnie. Słyszycie? On cały czas śpiewa. Okej, kochani, dzisiaj mój syn miał swoje drugiego urodzinę i dzisiaj ja mm, miałam swoje e, pięć minut do gadania e, na ten Stolik Wolności. Gadałam i gadałam i czułam taki, taki nerwy, taki tremę we mnie i to było bardzo dziwne uczucie, bo ja prowadzę imprezę, bo ja e, jestem aktorką i gram bardzo często, jestem prowadząca i prowadzę swój program telewizyjny. I mało mam stres, robię dla was filmy, um, mówię bardzo często publicznie, ale tam akurat czułam taki stres i taki tremę, bo to jest totalnie nowe miejsce dla mnie. To jest totalnie poza moją strefę komfortu, bo nie wiem, kim ja jestem w tym obszarze, nie wiem, kim ja jestem jako akt- aktywista. Nigdy nie widziałam siebie w takiej sytuacji. Ja lubię pokorę, ja lubię pokoju, ja lubię, um, jak wszyscy się dogadają, lubię, jak jest spokój i jak um, Jak jest miłość w powietrze. Nie lubię sytuacji, gdzie mam powiedzieć o oni, że to jest źle, że system jest, nie funkcjonuje, że ktoś nam okłamuje. Ja tego nie lubię, takie wibracje, takie rozmowy. Ale też zrozumiałam ostatnio, że no prawda zawsze wygrywa. Więc jak to jest akurat prawda moja, że czuję się okłamywana, że czuję się zmanipulowana, jeżeli czuję, że wszędzie jest taki um, strach i, i metody zimplementowane, żeby mnie zmuszać do jaki, jakiejś działania, nosić tą maskę, zadbać o ludzie, czy chcesz taką maskę, czy taką maskę, chcesz umierać, czy żyć, chcesz y, powodować, że ktoś umiera, czy, czy, czy będziesz grzeczny obywatelem Polska, Ameryka. I to uczucie we mnie już powoduje we mnie już, już nie chcę. Więc zrozumiałam, że tak, tak, ja nie znam siebie w takim sytuacji, w takim, taki ten change mną i się cieszę, że tam idę, bo poznaję nowy, nowy Dawina, nowe e, tożsamość, nowe um, jakość swoje własne. Mój mąż też mówił swoje pięć e, grosze, dwa grosze chyba powiesz, <laughs> na ten, um, na ten stolik wolności i on, on nie miał z tym żaden problem. I ja widziałam, że dla niego to jest normalne, codzienne, że on mówi, co myśli, mówi, co uważa. Ja tak nie umiem, bo nie lubię mieć opinii o innych, oceniać innych albo oceniać światowe sytuacje. Tego nie lubię, bo wolę, jak jest czyste. Ale niestety tak nie jest. Więc idziesz? Przyjdziesz? Przyjdę do ciebie? Mogę przyjść do ciebie. Już kończę. Um, no. Były nerwy i to było dziwne. <laughs> Nie oczekiwałam to, ale i trochę się wstydziłam, że później tak mikrofon mi tak <laughs> myślę sobie, okej. Nie znam swoje przesłanie na razie. Nie wiem, dlaczego jestem w World Freedom Alliance Polska. Nie wiem, kim ja reprezentuję tam. Nie wiem, jakie ja mam funkcję. Um, ale wiem, że miałam być część tego. Wiem, że dla mnie to było ważne, że tam jestem. Wiem, że To było dla mnie ważne, że to powstaje. Idąc do przodu, ja nie wiem, czy ja jestem ja, jako ja jestem tam potrzebna, ale wiem, że miałam być część, że to powstaje. Są ludzie, którzy wiele silniejsi mają ten chęć i ten ogień w sobie, żeby, żeby walczyć. Ja nie lubię walczyć, ale może już jest czas. Może już jest um, czas. Więc bądźcie ze mną i widzimy się za chwilę. Pa, do zobaczenia.